Od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w okolicach Trójmiasta Niemcy ulokowali kilka tajnych takich baz. Jedną z najbardziej takich tajemniczych, no to wiadomo, był Hel, jednak dużo rozrzuconych było wokół Zatoki Gdańskiej, Puckiej. Chodzi tu między innymi o Babie Doły, o torpedownię. Jednak w głębi lądu było kilka też tajemniczych obiektów, szczególnie one się znajdowały pod ziemią. Jakie to obiekty i gdzie one się mieściły, jeżeli chcecie się dowiedzieć, zapraszam Was na kanał Pieko Explorer, na którym będzie właśnie film z jednego z takich właśnie spotkań, gdzie żeśmy chodzili i odkrywali właśnie te tajemnice związane między innymi ze Świętą Górą. Rozmawialiśmy o wielu, wielu, wielu takich aspektach i okazało się, że jeden z lokalnych przewodników no już dojrzewa do tego, żeby wystąpić przed kamerą i opowiedzieć te wszystkie niekonwencjonalne historie, które no po prostu zna, a z racji wykonywanego zawodu nie może ich opowiadać. No dzisiaj mi właśnie mówił o tym, jak to wygląda, że nie chce stracić licencji, że nie chce, nie chce się tam komuś narazić, bo jest ogólnie przyjęta właśnie jakaś tam linia przewodnicza, w której się musi trzymać. I słuchajcie, jest to kolejne potwierdzenie, że przewodnicy w wielu obiektach muszą się właśnie trzymać tej, te, tego, tego rysu. Nie mogą po prostu, tak jak ja, sobie iść i opowiadać luźne historie, tylko muszą się trzymać pewnego schematu, który jest im narzucony i nie mogą go przekroczyć. I w każdym bądź razie, Jarek, tutaj ukłon właśnie w twoją stronę. Mam nadzieję, że z Pieko nagracie niedługo materiał. No i wtedy zrobimy reklamę i na pewno też ten film ukaże się u mnie. I teraz tak, no nie będę mówił, co na tym filmie właśnie tam zobaczycie, ale jest bardzo fajnych takich parę ciekawostek. W miejscach, w których ja znajdowałem przedmioty, gdzie było miejsce takiej koncentracji żołnierzy Wehrmachtu i S S w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, właśnie między innymi na Chylonii, w lasach, przy rowach czołgowych i przy okopach dokonywano selekcji właśnie takie, takie wyłapywano wśród żołnierzy Wehrmachtu S S-manów, których rozstrzeliwano na miejscu, praktycznie od razu do rowów ich tam wrzucano. Niemcy, żeby uniknąć demaskacji, mimo że mieli na sobie jakieś tam mundury właśnie Wehrmachtu czy cywilne łachy, posiadali właśnie pierścienie, posiadali jakieś tam inne insygnia, po drodze po prostu je rozrzucali. I Jarek znalazł tą drogę, na której dzisiaj osobiście żeśmy byli i znalazł parę fajnych rzeczy. Jeżeli chcecie je zobaczyć, no to jeszcze raz robię tutaj reklamę kanału Pieko Explorer i sobie tam zobaczycie. Nie wiem, czy film dzisiaj się ukaże, czy jutro, czy już się ukazał. Także w każdym bądź razie zajrzyjcie sobie na ten kanał i będziecie mogli sobie tam resztę obejrzeć. Tematyka ostatniego filmu, który wrzuciłem właśnie tam o tym okultyzmie w kompleksie Riese.
No, wywołała duże poruszenie. Dużo osób się ze mną kontaktuje właśnie, aby kontynuować temat. Że masa ludzi właśnie została wciągnięta w szpony tych pseudo, pseudo właśnie poszukiwaczy, odkrywaczy drugiej strony. No ja na to nie mam wpływu. Mogę tylko naświetlić temat, mogę zwrócić uwagę, mogę ostrzec, yy, ale nie mogę na to wpłynąć. Po prostu jestem po prostu za płytki. Jeżeli z tym nie robią nic lokalne władze, jeżeli nie robią z tym nic lokalni proboszczowie, a znają temat, wiedzą o tym, to co dzieje się w niektórych lasach, słuchajcie, właśnie z tymi szałasami, które są robione jako domki dla zwierząt, że to są robione, że tak się harcerze bawią. No dobra, niech tak zostanie. Ale kto to tak komentuje? Ludzie, którzy właśnie albo w tym po uszy siedzą, albo którzy nie mają o tym zielonego pojęcia. Temat naprawdę jest yy, szeroki. Yy, Dużo ludzi właśnie w tym, tym pseudookultyzmie yy, umoczyło teraz. No jaki będzie finał? Nie wiem. Jesteśmy teraz na etapie dni ostatecznych, jak ja to mówię. I wszystko się może wydarzyć, wszystko się może załamać. No jesteśmy, sami widzicie, jesteśmy już na takim etapie, że granice zostały już przekroczone. Co będzie dalej, co będzie jutro, co będzie za godzinę, nie mamy zielonego pojęcia. Yy, artykuły, które teraz się ukazują na temat Riese, na temat historii drugiej wojny światowej, na temat polityki, na temat tego, co się dzieje, yy, trzeba naprawdę yy, przepuszczać przez grube sito weryfikacji, waszej weryfikacji, z racji tego, że sztuczna inteligencja już opanowała, tak jak mi dzisiaj powiedział jeden z informatyków, że co najmniej czterdzieści pięć procent informacji w internecie, która się ukazuje, jest generowana przez sztuczną inteligencję. No jest to dla mnie przerażające, ja tego do końca nie rozumiem i prawdopodobnie nigdy nie zrozumiem. Jednak to już jest fakt i to już się dzieje. Yy, dzisiaj tak samo lekkie takie było zdziwienie, że nie zrzucam filmu na swój kanał, tylko przerzucam to na Pieko. Po prostu mam taką fanaberię, tak jak, jak to niektórzy mówią. Z drugiej strony nie tylko do niego, bo ostatnio próbowałem wrzucić kilka filmów, YouTube blokuje właśnie moje filmy, tematyka już jest bardzo, bardzo niewygodna. Yy, jednak na inne kanały mogę wrzucać. Za chwileczkę pokażę się drugi kanał, na który będą filmy wrzucane, trzeci, czwarty, także to będzie troszeczkę, te informacje będą rozproszone. Nie wiem, jak to dalej losy mojego kanału się potoczą, bo dostałem kolejne ostrzeżenie, że nie spełniam jakichś tam warunków, że nie podpisuję umów, że nie zamieszczam reklam. Demokracja. Taki jest mój wybór. W każdym bądź razie nie wiem, jak to wszystko będzie dalej wyglądało. Nikt nie wie, jak to będzie wszystko dalej wyglądało. W każdym bądź razie yy, dużo ludzi archiwizuje moje stare filmy. Ja nawet nie wiedziałem, ile filmów mam wrzuconych przez te wszystkie lata. Yy, no i dzisiaj właśnie mi jedna osoba powiedziała, że to jest przeszło tysiąc czterysta filmów.
Przeszło sześćdziesiąt milionów wyświetleń. No ja jestem w szoku. Oficjalny licznik, który tutaj widzę, pokazuje mi, że mam dziewięćset sześćdziesiąt sześć filmów, teraz będzie dziewięćset sześćdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt trzy tysiące subskrypcji, a tam jak mi pogrzebali troszeczkę w tych bebechach właśnie internetowych, okazało się, że subskrypcji jest dużo więcej. Także nie wiem, kto tu ma jaki cel, zaniżanie YouTube czy ktokolwiek. W każdym bądź razie dzieje się jak się dzieje. No i co? Szaleniec Kwiecień jest dla kogoś taki niewygodny. Czym? Że pierdzieli swoje jakieś tam wizje, niepoczytalna, chora osoba, alkoholik, narkoman, ćpun. I słowa takiego kogoś są niebezpieczne. Także w każdym bądź razie, w każdym razie bądź, yy, o, poczekajcie. Na chwilę muszę przerwać.